Cześć, Griffin Group Marine Szczecin, Łukasz.
Marcin?
Witamy po krótkiej przerwie. Dzisiaj wracamy z nowym filmem. Kolega Marcin odwiedził targi w Düsseldorfie i w kilku najbliższych filmach zaprezentuję Wam, co tam widział, co usłyszał. Zapraszamy do oglądania.
Zwiedzanie rozpocząłem od według mnie najciekawszej części wystawy, na której to Yamaha zaprezentowała dwa nowe skutery wodne, Jet Blaster oraz Jet Blaster Pro. Czyli model podstawowy oraz ten dedykowany do bardziej wyczynowego pływania. Oba wyposażone w silniki trzycylindrowe o pojemności jednego litra, dysponujące mocą stu i stu dziesięciu koni. Obok drugi z modeli Jet Blaster, wersja Pro. Jest to model, można powiedzieć, topowy, jeśli chodzi o Jet Blastery, wyposażony w dodatkowe stópki, podpory pod stopy, gdzie będzie można postawić ten skuter do pionu. Mamy tutaj też wyświetlacz kolorowy o przekątnej czterech i trzech dziesiątych cala, taki jak w modelach V X Cruiser H O między innymi. Silnik jest troszeczkę podkręcony względem wersji podstawowej. Mamy tutaj do dyspozycji sto dziesięć koni. W modelu Jet Blaster, który był widoczny obok, mamy sto koni i tak samo będzie w modelu pośrednim pomiędzy Pro a podstawowym, czyli w modelu Deluxe. No, też byłem bardzo ciekawy, jak na żywo będą wyglądały te skutery, bo widzieliśmy je do tej pory tylko na, na filmach i na zdjęciach. I muszę przyznać, że naprawdę jakość wykonania jest bardzo fajna, o wiele lepsza od konkurencyjnych skuterów. Tutaj skuter ten, wersja Jet Blaster podstawowa była wyposażona w fabryczne akcesoria, które będzie można dokupić. Między innymi właśnie schowek na przestrzał pod kierownicą oraz torba właśnie rufowa. Dzięki temu no, jest możliwość przewiezienia, zabrania ze sobą jakichś dodatkowych rzeczy, bo standardowo te skutery za bardzo nie mają dużej pojemności schowków. Poza tymi nowymi Jet Blasterami Yamaha pokazała mm, dotychczasowe już modele, akurat no, trochę odświeżone niewiele. Nowością jest biała wersja kolorystyczna modelu F sto piętnaście. Oprócz tego w białej wersji dostępny będzie też silnik stukonny, siedemdziesięciokonny i pięćdziesięciokonny.
Nie zabrakło silnika wodorowego opartego na konstrukcji silników X T O czterystupięćdziesięciokonnych. Jak na razie silnik mm, będzie przeznaczony tylko do użytku z konkretnie zaprojektowaną łodzią z wbudowanymi zbiornikami na wodór. No ale jest to coś, nad czym Yamaha intensywnie pracuje. Dla zwolenników cichego pływania druga generacja elektrycznego silnika Harmo. W części poświęconej silnikom średniej mocy Yamaha pokazała znany i lubiany model czterdziestokonny oraz odświeżoną wersję pięćdziesiątki i siedemdziesiątki, które od tego roku będą dostępne w białej lub grafitowej wersji kolorystycznej. Silniki elektryczne Yamaha, tutaj nic się nie zmieniło, poza tym, że gama tych silników została rozszerzona o modele marki Torqeedo, której Yamaha stała się właścicielem. Sporo nowości w pontonach. Nowy model serii Sport o długości cztery dwadzieścia w kolorze grafitowym. Oprócz tego pozostałe modele, e, również zostały odświeżone, jeśli chodzi o ich wygląd. E, będziemy mieli teraz do wyboru, e, wersję kolorystyczną białą, jasno-szarą i właśnie grafitową. Oprócz tego, mm, we wszystkich modelach pontonów, e, od tego roku będziemy mieli pawęż pod kolumnę S. Znikają, e, wersje z pawężą L-ką. E, doszedł nowy model, e, trzysta pięćdziesiąt w wersji z pompowaną podłogą, czyli modele R. Jedną z nowości są też nowe wiosła teleskopowe składane, które będą zajmowały dużo mniej miejsca w pontonie. No i pontony właśnie, e, z pompowaną podłogą będą miały także, e, dno w kształcie litery V.
Tak w krótkim skrócie wyglądało stoisko Yamahy. Jeśli będziecie chcieli uzyskać więcej informacji o danych produktach, zapraszamy do kontaktu. W następnej części pokażemy to, co zobaczyłem na stoisku Highfielda, Yamarina, Boostera i Crossa.
Dobra, jest start. Jak ja zazwyczaj stoję. <laughs>